Tu jest Aris, piękny Aris, sobie leży i sobie śpi, tak. Arisku. Zdechnąłeś, czy co ty zrobiłeś? No, Aris, obudź się.
Co ty za...
Obudź. No, obudź się, no, Aris. No to nie. Więc tak, tu jest Arisek i nagrywam odcinek. Mój buziu, buziu, buziu. No. Arisek się tak ucieszył, że zasnął i teraz nie wiem, jak go obudzić. Nawet jak mu krzyczę do ucha: Aris! Widzicie? On nic, on nawet nie wstaje.
Aha.
No. Tak wygląda. Więc tutaj pokażę wam. To jest właśnie mieszaniec. Ma on parę kolorów. <laughs> Parę. Czyli czarny, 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 tutaj brązowy, tutaj też koło, tutaj, tutaj, tutaj. Oczy ma, pokaż jakie masz oczy. Pokaż jakie masz oczy. Aris. No. No widzicie. Ale ma brązowy, ma tutaj też trochę białego. I czarny. Ogonek ma taki kręcony. I tak. I ma dziwny tutaj brzuszek. Bardzo. I tak. Śpi jak kamień. No. Patrzcie, ile teraz mamy. 5. Czekajcie, czy to jest 5, tak. 1, 2, 4, 5, 6. Znaczy 5, znaczy 6. Ale nie ma 6 palców. 5. Subskrypcji było bardzo dawno temu. A. Teraz dołączmy właśnie dwie łapki. Więc jeszcze jedna tutaj połówka jednej łapki. No. Mieszaniec to jest intro. I was bardzo kocha. Nawet powiedz, że kochasz widzów.
Ma takie bardzo, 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 bardzo fajne futerko. Tak, takie owłosione. Aris! Otworzył oczka. Piwny. Aris! No byś mógł otworzyć całe oczka, co? Otwórz oczko. Oj, fuj. Jest on taki piękny, piękny. Ja też teraz tutaj... Ojeju, Dudu, mój kochany. Mój kochany piesiu. Otworzył oczka! Widzicie, ma takie brązowe i w środku uszu też ma takie brązowe. Jeszcze chcę wam powiedzieć coś. Jak ktoś ma MSP, to serdecznie was zapraszam na moje MSP, które się nazywa Koronkowa 231, więc możecie mnie znaleźć. 10 subskrypcji już, tak. Jest Arisek, to jestem ja. I to jest Arisek, to jest jego brzuszek. Brzusiu, brzusiu. Więc zapraszajcie właśnie. Jeszcze polecam wam jeden kanał. Tym razem nie Tito, coś tam, coś tam. To teraz coś tam, coś tam. Można, wam napiszę w opisie, to jest łatwo nie mów.